W najcichszej godzinie poranka, gdy mrok jeszcze toczy walkę ze światłem, a świat zewnętrzny śpi, nasza dusza często przeżywa swoje najcięższe zmagania. To właśnie wtedy, w tej przejmującej ciszy, najgłośniej słychać jeden dźwięk. Ciężar. Ciężar naszych grzechów. Jest to ciężar niewidzialny, lecz bardziej realny niż kamień przywiązany do serca. Czujemy go w spowolnionym oddechu, w zaciśniętych powiekach, które nie chcą się otworzyć na nowy dzień, w poczuciu brudu, którego nie zmyje żadna woda. To gorycz wypowiedzianych w gniewie słów, lepkość nieczystych myśli, chłód zaniechanego dobra. Każdy upadek, każda zdrada miłości, każde świadome odwrócenie się od Boga tworzy kolejną warstwę tego ciężaru, który przygniata nas do ziemi, odbierając nadzieję i godność. W takim stanie duszy samotność staje się naszym więzieniem.
Grzech izoluje, wmawia nam, że jesteśmy beznadziejni, że nikt nie mógłby nas pokochać, gdyby poznał całą prawdę o nas. Buduje wokół nas mur wstydu i lęku, szepcząc: jesteś sam w swoim brudzie, nie zasługujesz na światło, nie zasługujesz na przebaczenie. I w tym mrocznym więzieniu, w tej dobrowolnej zsyłce z krainy miłości rodzi się najstraszniejsza z pokus – rozpacz. Myśl, że dla mnie już nie ma powrotu, że mój grzech jest większy niż Boże miłosierdzie. Jeśli w twoim sercu gości dziś taki ciężar, jeśli budzisz się w takim więzieniu, proszę, zatrzymaj się. Zanim uwierzysz w kłamstwo ostatecznego potępienia, wsłuchaj się w inną prawdę, którą Kościół od wieków głosi z czułością i nadzieją. Jest ktoś, kto nie boi się twojego brudu. Jest ktoś, kto nie brzydzi się twoimi ranami. Jest ktoś, kto wbrew logice świata właśnie wtedy,
gdy jesteś najdalej, szuka cię z romantyczną, największą tęsknotą. To Maryja, Ucieczka Grzeszników. Ten tytuł to jeden z najpiękniejszych paradoksów naszej wiary. Ona, niepokalana, cała czysta, cała święta, staje się bezpiecznym schronieniem dla nas, grzeszników. Jej świętość nie jest jak oślepiające światło, które obnaża i potępia nasze brudy.
Jest jak ciepły, łagodny blask lampy w oknie rodzinnego domu, widziany z daleka przez zbłąkanego wędrowca w zimną noc. Ten blask nie mówi: zobacz, jak bardzo zbłądziłaś. On mówi: tu jest dom, tu jest ciepło, tu czeka na ciebie miłość, możesz wrócić. Maryja jest właśnie taką obietnicą powrotu. Jej serce jest bramą, która nigdy nie jest zamknięta dla jej dzieci, bez względu na to, jak bardzo się pogubiły. Przyjść do niej w naszym grzechu to nie jest akt desperacji, ale akt najgłębszej mądrości. Tu uciec z więzienia samotności w objęcia Matki, która jako jedyna potrafi zaprowadzić nas z powrotem do Ojca. Niech ten poranek, naznaczony ciężarem Twoich win, stanie się porankiem odwagi, aby podjąć tę ucieczkę, ucieczkę w jej ramiona. Aby w pełni pojąć, dlaczego Maryja jest najpewniejszą ucieczką grzeszników, musimy zrozumieć fundamentalną prawdę. Jej serce jest całkowicie wolne od tego, co w naszych sercach rodzi potępienie, pychę i dystans. W nas, grzesznikach, nawet odrobina dobra bywa skażona pychą. Potrafimy patrzeć na upadek drugiego człowieka z ukrytą satysfakcją, myśląc: ja jestem lepszy. Nasza miłość bywa zaborcza, nasze przebaczenie warunkowe. W sercu Maryi nie ma ani śladu tej ciemności. Ponieważ nigdy nie skalał jej grzech, jej serce jest doskonałym, krystalicznie czystym zwierciadłem, w którym odbija się tylko jedno – nieskończone miłosierdzie Boga. Ona jest ucieczką grzeszników nie pomimo swojej świętości, ale właśnie dzięki niej. Jej niepokalane poczęcie sprawia, że jest ona jedynym człowiekiem, który patrzy na nas, grzeszników, dokładnie tak, jak patrzy na nas Bóg. Ona nie widzi w nas przede wszystkim brudnej etykiety grzechu. Patrząc na nas, widzi arcydzieło stworzone przez Ojca, widzi obraz i podobieństwo Boże, choćby było ono zniekształcone i pokryte warstwami błota. Widzi w nas istotę, za którą jej Syn przelał całą swoją krew. Podczas gdy świat i często my sami definiujemy się przez nasze upadki, Maryja definiuje nas przez naszą chopną godność i ostateczne przeznaczenie. To spojrzenie pełne miłości i prawdy ma moc uzdrawiania. W jej oczach nie znajdujemy potępienia, które nas paraliżuje, ale chopną akceptację, która daje odwagę do powstania.
Pomyślmy o dwóch głosach, które nieustannie walczą o naszą duszę. Głos oskarżyciela, szatana, który bez przerwy szepcze nam do ucha: jesteś niczym, twój grzech cię określa, Bóg cię odrzucił, nie ma dla ciebie nadziei. To głos, który prowadzi do rozpaczy. I jest drugi głos, cichy i pełen czułości. Głos Maryi, naszej orędowniczki. On szepcze coś zupełnie innego. Jesteś moim dzieckiem, twój grzech to straszna rana, ale to nie jesteś cały ty. Chodź, zaprowadzę cię do lekarza, który uleczy twoje rany. Nie bój się, on na ciebie czeka. To jest głos ucieczki, głos, który prowadzi do skruchy i nawrócenia. Jej całe życie i misja są ukierunkowane na ratowanie grzeszników. Jej fiat, jej tak wypowiedziane Bogu sprawiło, że stała się matką tego, którego anioł nazwał Zbawicielem, bo on zbawi lud swój od jego grzechów. Ona nosiła w swoim łonie baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. Karmiła piersią tego, który stał się chlebem życia. Stała pod krzyżem, gdzie z przebitego boku jej syna wytrysnęły krew i woda, źródło naszego obmycia i usprawiedliwienia. Maryja jest nierozerwalnie złączona z tajemnicą miłosierdzia. Ona nie jest alternatywą dla Jezusa, ale najpewniejszą i najszybszą drogą do Niego. Uciec do niej to jak wejść do przedsionka szpitala polowego, którym jest Kościół. Ona jest tą, która pierwsza opatruje nasze najgorsze rany, uspokaja nasz lęk, a potem bierze nas za rękę i z matczyną odwagą prowadzi prosto do lekarza, do konfesjonału, gdzie czeka na nas sam Chrystus, aby dokonać cudu uzdrowienia. Dlatego szatan tak bardzo nienawidzi nabożeństwo do Maryi. Wie, że tam, gdzie jest ona, tam on traci władzę, bo nikt skuteczniej od niej nie potrafi wyrwać duszy z jego sydeł i przyprowadzić jej do źródła miłosierdzia. Maryjo, ucieczko grzeszników, przychodzę dziś do Ciebie, nie śmiąc nawet podnieść oczu. Przychodzę z całym ciężarem mojego życia, z brzemieniem moich grzechów, które tak bardzo mnie od Ciebie i Twojego Syna oddalają.
Nie mam nic na swoją obronę, żadnych zasług, żadnych usprawiedliwień. Mam tylko moją nędzę i bezgraniczną ufność w Twoje matczyne serce. Proszę, nie odrzucaj mnie. Przychodzę do Ciebie z moim grzechem pychy, który jest korzeniem wszelkiego zła. Z tą subtelną, lecz zabójczą myślą, że sam sobie poradzę, że nie potrzebuję Boga. Z moim wynoszeniem się nad innych, z pogardą w sercu, z osądzaniem bliźnich, podczas gdy sam jestem godzien potępienia. Z moją niechęcią do przyznania się do błędu i proszenia o przebaczenie. Maryjo, pokorna służebnica Pańska, uproś mi łaskę prawdziwej pokory. Rozbij we mnie ten mur pychy i naucz mnie stawać przed Bogiem w prawdzie o mojej małości.
Przychodzę do Ciebie z sad, grzechami mojego serca, z tym mrocznym światem pożądań, którego tak bardzo się wstydzę, z zazdrością, która zatruwa moje spojrzenie na sukcesy innych, z nieczystymi myślami i pragnieniami, które plamią moją duszę, stworzoną do miłości czystej, spielęgnowaną w sercu urazą, z niechęcią do przebaczenia, która jest jak trucizna niszcząca mnie od środka. Maryjo, której serce jest niepokalane, proszę, obmój moje serce. Wyproś mi u Jezusa łaskę serca czystego, zdolnego do miłości bezinteresowanej i przebaczenia, które wyzwala. Przychodzę do Ciebie z sad, grzechami mojego języka, z każdym słowem obmowy, które zniszczyło dobre imię drugiego człowieka, z każdym kłamstwem wypowiedzianym z lęku lub dla własnej korzyści, z każdym oszczerstwem i plotką, które zasiały niezgodę i ból, z każdym słowem ostrym, ironicznym, pełnym pogardy, które zraniło serce kogoś, kogo kocham. Maryjo, Panno milcząca,
która zachowywałaś wszystkie sprawy w swoim sercu, naucz mnie panować nad moim językiem. Niech moje słowa od dziś niosą hopu, prawdę i pocieszenie, a nie zniszczenie. Przychodzę do Ciebie z grzechami mojego zaniechania, które być może ciążą mi najbardziej, z tym wszystkim dobrem, które mogłem uczynić, a którego nie uczyniłem, z miłością, której nie okazałem, z czasem, którego nie poświęciłem moim bliskim, z pomocą, której odmówiłem potrzebującemu, ze słowem pocieszenia, które uwięzło mi w gardle, z obroną prawdy, na którą nie starczyło mi odwagi.
Maryjo, która zawsze byłaś gotowa służyć, obudź we mnie wrażliwość na potrzeby innych i daj mi gorliwość w czynieniu dobra. Przychodzę do Ciebie wreszcie z moim największym lękiem, z lękiem przed spowiedzią. Boję się wyznać moje grzechy, boję się sądu kapłana, boję się, że nie otrzymam przebaczenia. Ten lęk paraliżuje mnie i trzyma w niewoli grzechu. Maryjo, Matko Miłosierdzia, proszę Cię, weź mnie za rękę jak małe dziecko i zaprowadź do konfesjonału. Rozproś mój lęk swoją matczyną obecnością. Wyproś mi łaskę dobrej, szczerej i ufnej spowiedzi. Bądź przy mnie, gdy będę wyznawał moje winy, i bądź przy mnie, gdy będę przyjmował rozgrzeszenie, które w imieniu Twojego Syna przywróci mi pokój. Maryjo, ucieczko grzeszników, w Twoje ręce składam cały ten ciężar. Nie proszę, abyś go zignorowała, ale abyś zaniosła go do stóp Jezusa. Rzuć ten mój grzech w ocean Jego miłosierdzia. Uproś mi przebaczenie i siłę do poprawy. Jesteś moją jedyną nadzieją. W Tobie pokładam całą moją ufność. Amen. Opuszczając tę modlitwę, niech pozostanie w Tobie uczucie ulgi. Nie jest to jeszcze radość świętości, ale pierwszy, błogosławiony oddech wolności. Ciężar,
który nosiłeś sam, został podniesiony przez kogoś silniejszego. Proces uzdrowienia się rozpoczął. To, co wydawało się niemożliwe, gdy byłeś sam w swoim więzieniu, teraz w obecności Matki staje się realną nadzieją. Pamiętaj jednak, że ucieczka do Maryi nie jest celem samym w sobie. Ona jest bramą, która prowadzi do źródła miłosierdzia, którym jest jej Syn, obecny w sakramencie pokuty i pojednania. Dlatego najpiękniejszym owocem tej porannej modlitwy, najprawdziwszym dowodem Twojej miłości i zaufania do Maryi będzie konkretna decyzja. Postanów w swoim sercu, że pójdziesz do spowiedzi. Nie odkładaj tego. Wykorzystaj konfidencję i nadzieję, którą ona wlała w twoje serce. To jest krok, na który ona czeka. Ona już przygotowała dla ciebie łaskę przebaczenia u swojego Syna. Teraz ty musisz tylko wyciągnąć po nią rękę.
Niech ta myśl towarzyszy ci przez cały dzień. Nie jesteś już sam ze swoim grzechem, jesteś dzieckiem w drodze do domu, prowadzonym za rękę przez najlepszą z matek.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.